Spotkałem Camdena. Przyjrzał się próbkom zarażonych tkanek, nad którymi pracował Zir i twierdzi, że jest nadzieja na opracowanie leku, jeśli dostanie resztę zapisków Zira.
Hej, hej, hej! Z tej strony ZiPeK i zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Dying Light. Kontynuujmy. Co zrobiliśmy ostatnio? Dotarliśmy do naszego drugiego doktorka. Nie pamiętam imienia. Bardzo przepraszam. I daliśmy mu próbki naszego doktorka wcześniejszego. Tu doktorka i tu doktorka, doktorka Zira. A teraz co? Mamy skonsultować się z GRE. Dobrze. O. O. No dobra. Więc w tym celu kierujemy się do windy, która nas pewnie weźmie... A, wyjdziemy całkowicie. No dobra.
Spotkałem Camdena. Przyjrzał się próbkom zarażonych tkanek, nad którymi pracował Zir i twierdzi, że jest nadzieja.
Dopiero co zaczytałeś. No dobra. Dawno grałem oczywiście. Oj, ciemno tutaj.
Panie Crane, muszę powtórzyć. Niech pan pilnuje swoich pleców, frontu i obu boków w kontaktach z tymi draniami z GRE. Wykiwają pana przy najmniejszej okazji.
Wiem, doktorze, będę ostrożny. Muszę tylko ustalić, jak sprawy stoją.
My też będziemy ostrożni. Tylko że w tym miejscu, znaczy no, jeszcze co mnie martwi, to to, że na mojej magicznej minimapie w rogu ekranu chodzą dziwne postacie, <laughs> które jak się nie domyślam, pewnie występują tylko w nocy. Szlak. No dobra, dobra, dobra. Jak myślicie, dojdziemy tutaj? Na pewno nie z dubeltówką. To byłby raczej słaby pomysł. Zmieńmy to na naszą broń, którą, kurde, nie wiem, która to była. Czekaj, jak mamy piorun, mamy ogień, mamy to, to brakuje nam jeszcze pioruna. Czyli pewnie to. 263, 168, 288, tak, czyli ta jest najmocniejsza. Siekierka, dobra. Dajcie mi przejść.
Wo, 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 wo. Uuu. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Powiedzcie mi, jak ja mam to przejść? Jak kucać nie umieją. Ała, walnął mnie. O kurde, drugi raz mnie walnął. Trzeci raz mnie walnął. Broń uszkodzona, no kurde ludzie. Jak to paskudnie wygląda. Kurde. Gij masz karo. Chyba zdech. No dobra. Oczywiście zmieńmy naszą broń. O. Zgubiono pościg. O kurde. Spoko. Idźmy tu. No dobra. Przetrwamy tą noc, ja tak myślę. Tu jest niżej. Koleś, tu jest niżej. Ufla! O mały włos. Ała. Opa, opa! Skakuj tutaj, dobra. Jesteśmy w strefie bezpiecznej. Włącz inwazję. Nie chcemy mieć inwazji tu, czyli wyłącz inwazję, dobra. Siema. Mogę się tu gdzieś przespać?
Chcesz ubić interes?
Nie, chcę się przespać. Czy się mogę tu przespać? Dajcie mi jakieś łóżko. Kurde, chyba nie mogę.
Się tu przespać. Otwórz. Co tu jest?
Crane, dobrze cię znów widzieć.
Coś ty?
Spike? Cholera, jak się tu dostałeś?
Łatwo nie było. Tak czy siak, Brecken się kłania.
A to ten.
A, jeszcze jedno. Od teraz zawsze mnie tu znajdziesz, okej? Wszystko, co miałem w slumsach, tu jest też dostępne. Możesz z tego korzystać.
Jasne, dzięki, Spike.
W porządku, brachu. Do miłego.
Przez przypadek spotkaliśmy Spike'a. Miło. Jakiś plan, ale nadal tutaj nie mam gdzie się przespać. Którą mamy godzinę? Tak pomyślmy. Druga. No kurde, trochę dużo. Do ranka. Tam jest chyba łóżko, tam jest chyba łóżko, tam jest łóżko. Jest, dobrze widziałem, dobrze widziałem.
Wygląda wygodnie.
Dobra. Burza? Miło. Miło przetrwać noc. I kurde, ile zdobyliśmy przy okazji punktów za przetrwaną noc. Dobra, wychodźmy stąd jak najszybciej. O, jakie słońce ładne. No dobra, gdzie my mamy biec? Gdzieś tam. Skontaktuj się z GRN. Naprawdę, aż tam muszę biec? Tu. Hopa, hopa, hopa. I hopa, hopa, hopa. I kurde spara. I spadaj tam. Dokładnie. Hopa przez kominki i hopa. Tam mamy dojść? Kurde, aż tam? Wtedy tam się dochodziło. Się zastanawiam, czy się nie zabije. Spróbujmy. Nie. O! Dzień dobry. Miło cię tu widzieć. Oczywiście okna nie mogę wyważyć. Wow, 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 udało się, dobra.
Troy, przekazałem próbki doktorowi Camdenowi. Teraz pomówię z GRE.
A co masz zamiar im powiedzieć?
To są skurwysynami.
Wszystko. Do zobaczenia później, Troy. Crane, odbiór.
Siema.
Kyle Crane, słyszysz mnie, czyż nie?
O, Rice.
Rais, gdzie jesteś?
Tam, gdzie powinienem być, na szczycie mojej własnej wieży. Oczywiście nie jest jeszcze gotowa.
Wciąż jest jednak monumentem ku czci chaosu, entropii, tego, że człowiek jest swoim własnym panem.
Tamta?
Zabiję cię! Za to, co zrobiłeś Jade! Za wszystko! Zamorduję cię, skurwysynu!
Liczyłem na taką właśnie reakcję. Widzisz, ja i ty toczymy wojnę. Wojnę opartą na przeciwstawnych filozofiach. Wojnę o to, kto ma rację. Dalej, Crane, chodź tu, staw mi czoło. Co to wy, Amerykanie, lubicie powtarzać?
Ale mnie podjudza.
Wyzywam cię.
Wiesz co? Zapomnij! Nie ma żadnej wojny! Jest tylko twój posrany punkt widzenia! Idź do diabła!
O nie, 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 nie pójdę do diabła. Wkrótce jednak opuszczę Haran. Rozumiesz, dogadałem się z naszymi braćmi z GRE. Użyłem twojego osobistego komunikatora. Wiedzą, że mam wszystkie dane doktora Zira. Nazwali je kluczami do królestwa. Niedługo pojawi się helikopter i zabierze mnie stąd. Wyobraź sobie szkody, jakie uda mi się wyrządzić poza tym miejscem. Oczywiście, jeśli wydaje ci się, że możesz mnie powstrzymać.
Ty pieprznięty skurwysynu!
Skubany.
To właśnie chciałem usłyszeć. Chodź i znajdź mnie, Crane. Skończmy to, co zaczęliśmy.
Skubany. Patrzcie, tam jest ten cały mur oddzielający tamtą strefę od tej strefy, tak? Dobrze mi się zdaje? Tam jest to muzeum. Tak mi się zdaje, bo tam jest chyba ta cała wieża, o tamta. Jedna albo ta druga. No nic, no nic, kurde, bo przedłużamy. Tutaj mamy jakiś projekt. Jakieś cegiełki mamy, jakiegoś zombiaka pod nami, dobra. Spacja. Mam nadzieję, że nam się nie urwie uchwyt znowu. Opa, piękny. Jednego mniej. No dobra. Ja na pewno nagrywam. Dobra, bo się wystraszyłem, że nie. Co my tu mamy? Tam mamy jakiś zrzut. Trochę mi się nie chce po niego iść. Gdzie ten zrzut jest? Nie. Zajmiemy się swoimi sprawami. Czyli Raisem. Hopa. Hopa. O, to było piękne. Kogoś tutaj atakują. Płońcie, a nie. Które swojego chyba też zapaliłem. Ała! Ała!
Giń, maszkaro. Ten żyje? <laughs> Oczywiście nie. Nie, czekaj, żyje? Uciekł? Chyba uciekł, czekaj, bo to jest... Tu jest żółte, tu jest żółte, tu jest żółte. To jest żółte? Chcąc pomóc koledze, niestety kolega chyba nie wydolił. No, trudno. Te petardy wyrzućmy. No bo nie. O, to przeróbmy na części. To też na części. To też na części. No i git. Przeszukaj. Biegnijmy dalej. Tak więc pomogliśmy w cudzysłowiu koledze. Wow. Dobrze, że się w porę kapnąłem, że nie mam haka ustanowionego i bym sobie nieźle skoczył w dół. I kolejna śmierć na liczniku. A, czekaj, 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 tutaj miałem iść. Gdzieś tu. A to jest chyba to wyjście całe. Tak. Wracamy do naszych kanałów. Wszędzie kanały.
Rais dobił targu z GRE i lada chwila zostanie ewakuowany z Harranu razem z wynikami badań Zira. Muszę go powstrzymać. Fakt, że Rais właśnie tego się po mnie spodziewa, nic nie zmienia.
No to kurczę, będziemy mieć wojnę. Ale zanim ja tam dojdę, przecież tymi kanałami to tak schodzi. Czy ja dobrze idę? Chyba nie. Chyba się schodziło na dół. I na dole się chyba szło tędy, tak. Tak, tędy. Mam nadzieję, że tu żadnych zombiaków już nie ma. Oczywiście jest skrzyneczka, a w skrzyneczce jest kabel do radia i kawusia i nasz Wigry 3. No dobra, biegnijmy dalej. Nie tędy. Tędy chyba. Coś tam się drze na dole. Coś tu pusto. Nie uważacie?
No, w końcu ktoś, kogo mogę przytulić. Tak szybko? No trudno. Drugi idzie. Już? Włączmy latarkę, bo tu nic nie widać. Pewnie ożyje. A nie, jednak nie. O, dobry. O, dobry. A ty czego nie spadłeś? O kurde, faktycznie jednak was tutaj jest. Do wody. A, nie chciał. Nie chciał pływać. Wow, a ty sobie tutaj od tyłu. Że tam kurde, to muszę jakąś granata rzucić czy coś. Dobra, biegnijmy i się sieczmy. Ała, ała, ała. Dobra, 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 dobra. Dobra. Zaszło tu mnie małe nieporozumienie, że tak powiem. Próbujecie mnie zabić, choć to jest niemożliwe w tym stanie. I muszę użyć drastycznych środków, żeby was się, kurde, pozbyć. No dalej, dalej. Hopa! Ktoś jeszcze? Nic nie widzę przez tą plamę. Gdzie mi jest z tymi ujebanymi łapami? O kurde, coś mi plecy robi. Nieładnie. O, wpadł do wody, jak miło. Jeszcze ktoś? Tam jeszcze ktoś siedzi. Leż! Dobra, teraz mi amunicji braknie. I pójdę na Raisa bez nieuzbrojony. Czy ja tędy nie szedłem? Może tędy się nie szło. Cholera wie. Aha. Tutaj, tędy, tędy, tędy. Tam coś jest. Albo wodą się tam idzie. Tylko w wodzie nie widzę jakiegoś przejścia. Więc może tędy. Tędy nie, tędy nie. Tu coś iskrzy. Pewnie tego nie mogę dotykać. Czy coś w tym stylu. Tam idźmy. Dobra. O, dokładnie, tędy. Ach, wskakuj. Dobra, zmieńmy broń. Ta jest zepsuta. Ta jeszcze jest w miarę. Dobra, schyl się.
Aha, tu już nie ma dojścia, dobra. Coś za mną idzie. To ciężkiego. O kurde. To bardzo ciężkiego. Czy mógłbym stąd spierdzielać? W jakiś łatwy sposób. Chyba nie. Hopa, hopa, hopa. Wow, wrócił tuż za mną. No, tu mamy ten nasz ten. Nic nie widzę, nic nie widzę. No dobra, to nieważne. Kurde, gdzie ja idę? Nie wiem, ale tu nie byłem. Ała, ożygał mnie. Drugi raz. Trzeci raz. Który mnie tam żyga? Nie wiem, nie byłem tu jeszcze, idę. No, w kanały idę. Gdzie ja kurde idę? Coś mam wrażenie, że nie poszedłem tu co trzeba. Bo z kanałów przyszedłem i do kanałów chcę iść. To ja może faktycznie tu. No chyba tędy, wiecie? No chyba tędy przychodzili... O, tędy chyba przychodziliśmy, nie? A nie, my jesteśmy z tego miejsca. Kurde, spadaj, ziomek. Spadaj, bo płoniesz. Nie chcę cię przytulać, jak płoniesz. Jak pobudliwa kobieta. Nie mam pojęcia, naprawdę.
Bo się będę błąkał. Dychaj. Ale tędy chyba przychodziliśmy. Tak, i tak się, tam się w kanały wchodzi. Więc coś mi tutaj nie gra. Coś mi tu nie gra, coś mi tu nie gra. Ale mogę teraz wrócić? Dupa, nie mogę. Co to będzie? Ej, kuj, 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 kuj. To znowu idziemy do tych kanałów. Mogę tam złapać? Nie mogę, ale bajer. Boziu, no byłem tu. Puszczaj się. Aha, to było dobre. No tak, tu byłem, tu był ten pamiętny odcinek, gdzie znalazłem... Ej. No dobra. Tu ludzi Raisa spotkaliśmy. No dobra. 23 minuta. Myślę, że na tym skończymy ten odcinek. I wrócimy, jak już znajdę mniej więcej drogę z powrotem. Bo póki co to się kręcę w kółko. Aha, dobra. Jesteśmy tutaj. Na początku. Tędy przyszliśmy. I mordowaliśmy te zombiaki. Nie mam czasu. Tam jest jakieś wyjście. Nie, tam jest zamknięte. Tu nie ma nic.
Bardzo interesujący odcinek. Naprawdę tak wysoko skoczyłem, że hej. Tędy. Tędy. Dobra, jesteśmy na powierzchni. Teraz co? Ani tam nie mogę skoczyć, nic. Tu mamy tego grubasa. No ta. No ta. Kuźwa. Tu mam przesrane. Dobra, tu muszę pomyśleć. Tych zamordować. Tamten jeszcze pluje we mnie. Spadaj, facet! Który jeszcze? Tam! Tędy na pewno nie wejdę. Kurde, na pewno tędy. Tylko tutaj żem drogę pomylił jakoś. Nie tędy. A pobiegłem którędy? Tędy. 26 minuta błąkania się. Nic nie widzę. Co tam jest? Dobra, tu mamy otwarte. Tu jesteśmy na dobrej drodze.
Tu chyba. Uff, udało się. Tuż przed końcem odcinka. Jeżeli film wam się...
Rais dobił targu z GRE i lada chwila zostanie ewakuowany z Harranu razem z wynikami badań Zira. Muszę go powstrzymać.
Na tym kończymy ten odcinek. Ten zbłąkany odcinek.
Oż ty w mordę!
Tak, oż ty w mordę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Siema.